Cześć, witam Was serdecznie. Ja nazywam się Adam, ze mną jest Ewelina, Agnieszka, Rafał, Kamil oraz Radek. Ja, jak widzicie, gram na gitarze. To jest taki fajny instrument, który ma sześć strun. Ym, Rafał gra na ukulele. To jest instrument, który ma cztery struny, jest dużo mniejszy od mojego. Kamil gra na tym samym co ja, a Radek gra na melodice. <laughs> Tak, yy, to jest taki śmieszny instrument też. No dobrze, zaczynamy.
Król królów, Pan panów, chwała, Alleluja. Król królów, Pan panów, chwała, Alleluja. Jezus, Książę Pokoju, chwała, Alleluja. Jezus, Książę Pokoju, chwała, Alleluja. Król królów, Pan panów, chwała, Alleluja. Król królów, Pan panów, chwała, Alleluja. Jezus, Książę Pokoju, chwała, Alleluja. Jezus, Książę Pokoju, chwała, Alleluja. Król królów, Pan panów, chwała, Alleluja. Król królów, Pan panów, chwała, Alleluja. Jezus, Książę Pokoju, chwała, Alleluja. Jezus, Książę Pokoju, chwała, Alleluja.